W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi kolejna makabryczna zbrodnia w Polsce, brutalny napad szesnastolatka na ochroniarza, szokująca zbrodnia w Krakowie, imigrant brutalnie zamordował Polkę. W środowe popołudnie, siódmego maja, w Ustce doszło do makabrycznego odkrycia, które wstrząsnęło lokalną społecznością. Przypadkowy spacerowicz zauważył dryfujący w rzece przedmiot przypominający dużą walizkę. Po wyciągnięciu jej na brzeg okazało się, że wewnątrz znajdują się ludzkie szczątki. Według nieoficjalnych doniesień były to częściowo poćwiartowane zwłoki dorosłego mężczyzny. Na miejsce natychmiast wezwano funkcjonariuszy Komendy Miejskiej Policji w Słupsku, prokuraturę oraz straż pożarną. Teren został szczelnie zabezpieczony, a śledczy przez wiele godzin prowadzili szczegółowe oględziny miejsca odnalezienia walizki. Jak poinformował aspirant Jakub Bagiński, oficer prasowy Słupskiej Komendy, policjanci działali pod nadzorem prokuratora, wykonując niezbędne czynności procesowe. Obecnie priorytetem dla śledczych jest ustalenie tożsamości ofiary. Zabezpieczono materiał biologiczny, który trafi do analizy genetycznej. Badanie D N A ma kluczowe znaczenie, nie tylko dla identyfikacji denata, ale również dla ewentualnego powiązania śladów z osobami mogącymi mieć związek ze sprawą. Policja przegląda także nagrania z kamer monitoringu i przesłuchuje okolicznych mieszkańców. Istnieje podejrzenie, że walizka mogła zostać zrzucona z mostu lub przeniesiona z innego miejsca, a nurt rzeki przetransportował ją do miejsca odnalezienia. Śledczy nie wykluczają żadnego motywu, biorą pod uwagę zarówno porachunki przestępcze, jak i prywatne zatargi czy zbrodnie z afektu. Trudności w śledztwie potęguje fakt, że ciało było w zaawansowanym stanie rozkładu, co sugeruje, iż znajdowało się w wodzie przez kilka dni. Jeśli ofiara nie figurowała w rejestrze osób zaginionych, ustalenie jej tożsamości może być wyjątkowo czasochłonne. Mieszkańcy Ustki, przyzwyczajeni do turystycznego gwaru, nie kryją niepokoju. Tak brutalne przestępstwa są w tej okolicy rzadkością, a wieść o odkryciu rozeszła się błyskawicznie, wzbudzając obawy o bezpieczeństwo. Choć obecnie nie pojawiły się żadne oficjalne hipotezy dotyczące ewentualnego seryjnego sprawcy, lokalne media przypominają o podobnych sprawach z przeszłości, które długo były wyjaśniane przez organy ścigania. Wśród takich przypadków wymienia się choćby głośną sprawę z Krakowa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to w walizce porzuconej pod śmietnikiem znaleziono zwłoki kobiety, czy też wydarzenia z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Warszawie, gdzie ciało mężczyzny zapakowane w plastikową skrzynię odkryto w zaroślach nad Wisłą. Oba te przypadki miały skomplikowane tło kryminalne, wymagające wielomiesięcznych dochodzeń. Na ten moment śledztwo w Ustce jest wciąż na wczesnym etapie, a służby apelują do wszystkich osób posiadających jakiekolwiek informacje o kontakt z policją. Śledczy mają nadzieję, że dzięki współpracy z lokalną społecznością i dokładnej analizie dowodów uda się szybko ustalić zarówno tożsamość ofiary, jak i okoliczności tej wstrząsającej zbrodni.
W Warszawie narasta konflikt wokół centrum handlowego Modlińska sześć D, który wybuchł piątego maja. Kupcy oskarżają zarządcę obiektu, spółkę Mirtan, o bezprawne przejęcie hali handlowej i siłowe usunięcie ich z terenu. Sytuacja stała się dramatyczna, gdy na miejscu pojawiła się grupa mężczyzn, w tym, według relacji kupców, uzbrojeni Czeczeni, którzy siłą wyprowadzili wietnamskich handlarzy dokonujących inwentaryzacji. Dwóch poszkodowanych trafiło do szpitala. Jak ustalili dziennikarze, grupie przewodził Zbigniew Bogusz, ojciec zarządcy hali Sebastiana Bogusza. Zarządca tłumaczy swoje działania decyzją Mazowieckiego Wojewódzkiego Nadzoru Budowlanego, który nakazał zamknięcie obiektu z powodu wykrytych nieprawidłowości, takich jak zablokowane wyjścia ewakuacyjne czy obecność nielegalnie użytkowanych butli gazowych. Kupcy stanowczo odrzucają te argumenty, podkreślając, że mają prawo do korzystania z hali, a działania zarządcy naruszają postanowienia sądu. W ich ocenie to oni są prawowitymi posiadaczami centrum, a blokada wejść i zamurowanie drzwi to nielegalne działanie. Obawiają się o swoje mienie, zdrowie i bezpieczeństwo, zwłaszcza że, jak twierdzą, zarządca i jego ludzie swobodnie przemieszczają się po obiekcie, podczas gdy im uniemożliwiono dostęp. Policja zapewnia, że zabezpieczyła teren i mienie kupców, jednak handlarze nie mają możliwości samodzielnie tego zweryfikować. Funkcjonariusze nie podjęli interwencji podczas pierwszych incydentów, co wywołało falę krytyki i oburzenia wśród poszkodowanych. Wcześniej zapowiadane mediacje nie doszły do skutku. Według kupców komendant komisariatu Warszawa-Białołęka Marcin Chyczewski ostatecznie odmówił z nimi kontaktu.
Tak, to jest jej syn. To jest jej syn. A wy go nie chronicie, nie chronicie nas. Idźcie teraz, weźcie po... Proszę iść zawołać pogotowie. Proszę dzwonić teraz pogotowie. Co pan tutaj robi?
Tu jest telefon, telefonem się dzwoni na pogotowie.
Jestem, jestem, nie, nie, spokój, spokój, kochanie.
Zarządca w przesłanym do Polskiej Agencji Prasowej oświadczeniu podkreśla, że jego działania są podyktowane troską o bezpieczeństwo, a wykryte nieprawidłowości stanowiły realne zagrożenie dla osób przebywających w obiekcie. Kupcy ripostują, że media niesłusznie przedstawiają ich jako najeźdźców i apelują o rzetelność dziennikarską, która uwzględni ich perspektywę. Policja prowadzi obecnie czynności w związku ze zgłoszonymi incydentami, a obie strony konfliktu pozostają w stanie napięcia. Kupcy domagają się przywrócenia dostępu do hali i podkreślają, że każdy dzień blokady to dla nich ogromne straty finansowe. Z kolei zarządca nie zamierza wycofywać się z działań, powołując się na kwestie bezpieczeństwa. Na ten moment sytuacja pozostaje patowa, a sprawa z pewnością nie znajdzie szybkiego rozwiązania bez zaangażowania sądów lub wyższych instancji nadzorczych.
W ubiegłym tygodniu policjanci z Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Rejonowej Policji Warszawa Śródmieście interweniowali w sprawie brutalnego ataku, do którego doszło w jednym ze sklepów przy ulicy Nowy Świat. Młody sprawca najpierw ukradł butelkę alkoholu, a następnie zaatakował interweniującego ochroniarza. Poszkodowany, dwudziestosiedmioletni pracownik ochrony z poważnymi obrażeniami głowy został przetransportowany przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala. Agresor miał uderzać ofiarę pięściami w twarz, dusić, a następnie kopnąć w głowę, co doprowadziło do chwilowej utraty przytomności przez ochroniarza. W wyniku ataku doznał on poważnych obrażeń, w tym złamania kości czaszki i twarzoczaszki. Wizerunek napastnika został natychmiast przekazany patrolom w rejonie. Po kilku minutach policjanci zauważyli osobę odpowiadającą rysopisowi sprawcy. Był to szesnastoletni chłopak, który miał przy sobie dwie otwarte butelki alkoholu, z których jedna pochodziła ze sklepu, gdzie doszło do ataku. Po zatrzymaniu został przewieziony do komendy przy ulicy Wilczej. Okazało się, że był nietrzeźwy, badanie wykazało blisko jeden promil alkoholu w organizmie. Następnie trafił do policyjnej izby dziecka, a o zdarzeniu poinformowano jego ojca. Zespół do spraw nieletnich i patologii zebrał obszerny materiał dowodowy, który przekazano do Wydziału Rodzinnego i Nieletnich Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa. Sąd zdecydował o umieszczeniu szesnastolatka w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym na okres trzech miesięcy. Równolegle prowadzone są czynności wobec dwóch rówieśników zatrzymanego, którzy towarzyszyli mu podczas zdarzenia. Choć nie uczestniczyli bezpośrednio w pobiciu, ich obecność w miejscu przestępstwa może mieć znaczenie dla oceny stopnia demoralizacji. W piątek, dziewiątego maja, w jednym z krakowskich parków doszło do brutalnego ataku, który poruszył opinię publiczną. czterdziestoośmioletni mężczyzna niespodziewanie zaatakował spacerującą kobietę, dusząc ją i wykrzykując pełne agresji oskarżenia wobec środowiska medycznego. Ofiarą okazała się lekarka. Z pomocą natychmiast ruszyli świadkowie, którzy obezwładnili napastnika i przekazali go policji. W trakcie dalszych czynności śledczych funkcjonariusze postanowili sprawdzić miejsce zamieszkania mężczyzny w podkrakowskiej Skale. Tam, w jednym z pomieszczeń, odnaleźli ciało starszej kobiety, jego siedemdziesięciodziewięcioletniej matki. Na szyi zmarłej znajdowały się rany cięte, co jednoznacznie wskazywało na udział osób trzecich. Wstępne ustalenia sugerują, że kobieta została zamordowana jeszcze przed piątkowym atakiem w parku. W niedzielę, jedenastego maja, podejrzany został przesłuchany przez prokuraturę. Usłyszał zarzuty zabójstwa matki oraz usiłowania zabójstwa kobiety w parku. Jak poinformowali przedstawiciele prokuratury okręgowej w Krakowie, mężczyzna przyznał się do popełnienia jednej ze zbrodni i złożył wyjaśnienia.
Został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy. Motywy działania czterdziestoośmiolatka pozostają przedmiotem intensywnych ustaleń. Śledczy nie wykluczają, że mógł on znajdować się w stanie silnego zaburzenia psychicznego. Trwa analiza okoliczności obu zdarzeń, w tym ewentualnych powiązań pomiędzy agresją wobec przypadkowej kobiety a wcześniejszym zabójstwem matki. Za zarzucane czyny mężczyźnie grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. W Piszu zmarł dwudziestoletni mężczyzna, który pod koniec kwietnia został dotkliwie pobity przez grupę nastolatków. Do ataku doszło dwudziestego piątego kwietnia wieczorem w parku położonym nad rzeką Pisa. Ofiara przez kilkanaście dni walczyła o życie w szpitalu, jednak mimo starań lekarzy zmarła. Według ustaleń śledczych napastnicy, młodzi ludzie w wieku od szesnastu do dziewiętnastu lat, zadawali ofierze liczne ciosy pięściami i kopali ją po całym ciele, skupiając się głównie na głowie. Brutalna napaść została zarejestrowana przez kamerę monitoringu, co ułatwiło identyfikację sprawców. W związku ze sprawą zatrzymano osiem osób. Pięciu podejrzanych trafiło do tymczasowego aresztu na okres trzech miesięcy. Dwóch szesnastolatków objęto dozorem kuratora sądowego, natomiast jedna osoba, decyzją sądu, została zwolniona. Policja i prokuratura nie wykluczają kolejnych zatrzymań, ponieważ śledztwo nadal trwa i ma charakter rozwojowy. Wśród zatrzymanych znajduje się maturzysta, który zaledwie kilka godzin przed napaścią odebrał świadectwo ukończenia szkoły średniej. Zamiast do egzaminów trafił do aresztu. Śledztwo nadzoruje prokuratura. Sprawcom może grozić kara pozbawienia wolności od jednego roku do dziesięciu lat. W niedzielne popołudnie w Katowicach doszło do interwencji policji w związku z podejrzanym zachowaniem mężczyzny przebywającego w pobliżu Uniwersytetu Ekonomicznego. Służby zostały zaalarmowane przez świadków, którzy zauważyli, że mężczyzna zachowuje się agresywnie i trzyma w ręce przedmiot przypominający pilnik. Jak poinformował sierżant sztabowy Dominik Michalik z Komendy Miejskiej Policji w Katowicach, funkcjonariusze niezwłocznie udali się na miejsce, gdzie zatrzymali nietrzeźwego mężczyznę przed jednym ze sklepów w sąsiedztwie uczelni. W trakcie interwencji ujawniono, że miał przy sobie również dwa noże. Funkcjonariusze przeprowadzili dodatkowo kontrolę prewencyjną na terenie kampusu uniwersyteckiego, nie znajdując żadnych zagrożeń. Śląska policja w komunikacie opublikowanym w mediach społecznościowych potwierdziła, że zatrzymany posiadał przy sobie dwa niebezpieczne narzędzia. Prowadzone są dalsze czynności mające na celu wyjaśnienie motywów jego działania. Policja podkreśliła również znaczenie szybkiej i odpowiedzialnej reakcji obywateli, dzięki której możliwe było podjęcie skutecznej interwencji, zanim doszło do eskalacji sytuacji.
We wtorek, szóstego maja, lęborska policja została powiadomiona o akcie wandalizmu, do którego doszło na jednym z osiedli mieszkaniowych w mieście. Zgłoszenie dotyczyło uszkodzenia samochodu marki Opel. Jak ustalili funkcjonariusze, sprawca, dwudziestosześciolatek znany miejscowej policji, najpierw wybił kamieniem szybę w zaparkowanym aucie i poprzecinał wszystkie opony. Po tym incydencie zbiegł z miejsca zdarzenia, jednak już po upływie około trzydziestu minut powrócił, wyposażony w sekator, którym dokończył dzieła zniszczenia. Zdewastował pozostałe szyby, uszkodził lusterka oraz powłokę lakierniczą, po czym oddalił się z miejsca zdarzenia w sposób zupełnie niewzbudzający podejrzeń. Straty oszacowano na ponad cztery tysiące złotych. W wyniku szybkich działań mundurowi zlokalizowali i zatrzymali sprawcę w rejonie dworca kolejowego. Mężczyzna był wyraźnie nietrzeźwy, badanie alkomatem wykazało około półtora promila alkoholu w jego organizmie. Podczas przesłuchania stwierdził, że zniszczył samochód z zemsty za obraźliwe słowa, jakie miał usłyszeć od właściciela pojazdu. W trakcie dalszych czynności śledczy ustalili, że sekator, którego użył w drugim ataku, został przez niego wcześniej skradziony z lokalnego sklepu tuż po pierwszym akcie wandalizmu. Mężczyzna wskazał funkcjonariuszom miejsce, w którym porzucił narzędzie. Zostało ono zabezpieczone jako dowód w sprawie. To nie koniec jego problemów. Jak ustalili śledczy, zatrzymany odpowie również za liczne drobne kradzieże sklepowe, w tym alkoholu i kosmetyków, o łącznej wartości przekraczającej tysiąc złotych. Dochodzenie wykazało, że do przestępstw dochodziło w różnych punktach handlowych na terenie Lęborka. Zatrzymany spędził noc w policyjnej celi. Przedstawiono mu zarzuty dotyczące zniszczenia mienia, gróźb karalnych oraz szeregu kradzieży. Wkrótce zostanie doprowadzony do prokuratury, gdzie zapadnie decyzja w sprawie ewentualnego zastosowania wobec niego środków zapobiegawczych. W niemieckim Krefeld doszło do brutalnego zabójstwa obywatelki Polski, czterdziestojednoletniej Magdaleny K., która była kierowniczką sklepu odzieżowego znanej marki, zlokalizowanego przy Hochstrasse, głównej ulicy handlowej miasta. Do tragedii doszło w środę, ósmego maja, w godzinach popołudniowych, podczas wykonywania obowiązków służbowych. Według wstępnych ustaleń niemieckich służb, kobieta została zaatakowana przez swojego dwudziestopięcioletniego współpracownika, obywatela Afganistanu, w trakcie rozliczania dziennego utargu. Mężczyzna zadał Polce kilka ciosów ostrym narzędziem, a następnie zbiegł z miejsca zdarzenia. Niestety, mimo podjętej próby reanimacji, życia kobiety nie udało się uratować, zmarła na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń. Napastnik, który pracował w sklepie zaledwie od dwóch miesięcy, został zauważony przez przypadkowych przechodniów.
Ich uwagę przykuły ślady krwi na jego ubraniu. Dzięki ich natychmiastowej reakcji policja została powiadomiona i zatrzymała sprawcę niecałe dwie minuty później, niedaleko miejsca zdarzenia. Mężczyzna został przewieziony do aresztu i obecnie oczekuje na dalsze czynności procesowe. W momencie zatrzymania przy sprawcy znaleziono gotówkę. Śledczy podejrzewają, że mogły to być pieniądze skradzione ze sklepowej kasy tuż po dokonaniu zabójstwa. W związku z tym, oprócz zarzutu zabójstwa, prokuratura rozważa postawienie mu również zarzutu rozboju. Decyzja w tej sprawie zostanie podjęta po zakończeniu analizy zabezpieczonych dowodów. Jak ustaliła redakcja niemieckiego dziennika Bild, zatrzymany mężczyzna Akbar S. przybył do Niemiec w dwa tysiące szesnastym roku i złożył wniosek o azyl. Został on jednak odrzucony, a mimo to Afgańczyk nie został deportowany. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, po przejęciu władzy w Afganistanie przez talibów, ponowił próbę uzyskania statusu uchodźcy, również bezskutecznie. Ostatecznie, ze względu na sytuację geopolityczną w jego ojczyźnie, otrzymał tak zwaną zgodę na pobyt tolerowany, która umożliwiła mu legalne podjęcie pracy na terenie Niemiec. Motyw zbrodni nie został jeszcze oficjalnie ustalony. Niemiecka policja i prokuratura prowadzą intensywne dochodzenie, które ma na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności tego szokującego zdarzenia. Śledczy nie wykluczają żadnego scenariusza, zarówno osobistych porachunków, jak i działania z chęci zysku. Mężczyźnie grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Tragedia ta wstrząsnęła zarówno lokalną społecznością Krefeld, jak i polską diasporą w Niemczech. Pracownicy sklepu oraz mieszkańcy wyrażają głęboki żal i niedowierzanie wobec brutalności zdarzenia, które odebrało życie kobiecie znanej w lokalnym środowisku jako osoba życzliwa i oddana swojej pracy. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.